Punkt zerowy imploduje. Straciliśmy kontrolę. Ratuj się!
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko!
To rozkaz. Wynoś się stamtąd.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Złożyłeś przysięgę. Zdradzasz wszystko, na co pracowaliśmy.
Nie! To będzie potrzebne! Mam cię!
Pracujesz dla nas. Nie idź do siódemki. Jones, Jones, mów się!
Zmora naszych ostatnich live'ów. Ojoj.
Skórek!
Hadoken!
Raz chodzi śmierć. No dalej, dalej. Niewiarygodne. To zadziałało.
Fajna Hawira. Albo statek?
Słuchaj, wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale... O nie. Czekaj, czekaj! Pogadajmy! Jeno! Mogę dać ci Jeno.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy.
Rodacy.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Chciałem wam dzisiaj zrobić taką pewną rzecz, tylko niestety zorientowałem się za późno. Jak widzicie, wstęp do nowego sezonu w Fortnite jest e, sezon y, szósty. E, tylko słuchajcie, ten mały problem, bo ja jako laik <laughs> tej gry nie wiedziałem, że będzie potem taki, jak to nazwać, e, wstępniak e, g- grywalny i zorientowałem się w połowie tego wstępniaka, że tak to nazwę. I niestety e, wyszedłem myśląc, że mi się to odnowi, bo nie zakończyłem i tak dalej. No niestety nie. Więc jedyną rzecz, którą mogłem zrobić, to odnowić film i tylko powiadomić was, e, że zapraszam dzisiaj na live'a o godzinie osiemnastej. Będziemy grać w Fortnite'cika. Mam nadzieję, że dobrze będziecie się bawić, mimo że się dopiero uczę, ale będzie sporo śmiechu i zobaczymy, z czym to się je. Więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie dzisiaj do osiemnastej. Cześć!